Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na book haul, czyli na odcinek, w którym po pierwsze chciałabym Wam pokazać książkowe nowości, które sobie zakupiłam. To jest pierwszy book haul na tym kanale w tym roku. Jestem z siebie bardzo dumna, ponieważ miałam takie postanowienie na ten rok, żeby ograniczać kupowanie książek i faktycznie to mi się tutaj udało. Pokażę Wam tutaj 12 książek, które sobie zakupiłam. To są książki, które kupiłam albo w księgarni, albo na Vinted jako pozycje używane. I mam tutaj też jedną książkę, którą dostałam jako prezent od wydawnictwa. Więcej książek od wydawnictw nie mam, ponieważ tak jak Wam powiedziałam ostatnio w odcinku, zrezygnowałam z współprac barterowych. Ciągle dostaję takie propozycje, ale po prostu tych książek nie przyjmuję. No więc też do mnie nie dochodzą. No i mam tutaj też książki z biblioteki, które być może już w którymś z poprzednich vlogów Wam pokazałam. Dzisiaj akurat wybieram się do biblioteki, żeby część z tych książek oddać, część sobie przedłużyć i wypożyczyć coś nowego. No ale jeszcze teraz Wam pokażę, co tutaj mam. No i żeby urozmaicić troszeczkę ten odcinek, jako że nie mam tutaj bardzo dużo tych książek fizycznych do pokazania, a korzystam bardzo dużo z platform elektronicznych, na których słucham audiobooki i czytam e-booki, to pokażę Wam, co ostatnio sobie dodałam na takie platformy jak Empik Go i Legimi, bo to są aktualnie platformy, z których korzystam. Tak więc bez przedłużania zapraszam do odcinka. Na początek trzy książki z wydawnictwa Pauza, które sobie zakupiłam w związku z promocją z okazji Dnia Kobiet. Było na stronie wydawnictwa Pauza minus 50% na książki. Ja bardzo lubię pozycje z tego wydawnictwa, lubię też jak są wydawane, więc sobie tą swoją kolekcję uzupełniam. I pierwsza książka, jaką kupiłam, to Andromeda, czyli najnowsza premiera w Polsce szwedzkiej pisarki Therese Bauman, której już przeczytałam 4 książki, bo lektura Andromedy za mną. Przyznam szczerze, że książka podobała mi się średnio. Do tej pory moją ulubioną wciąż pozostaje ta druga, a na drugim miejscu plasuje się książka Utonęła. Tę drugą mam w swojej kolekcji, natomiast Utonęła muszę sobie zakupić. Andromeda to taka książka specyficzna, wiem, że ona zbiera bardzo skrajne opinie, albo zachwyca, albo się niektórzy odbijają. Mnie chyba bliżej jest do odbicia się od tej książki, ponieważ w mojej opinii bohaterowie tutaj byli bardzo pretensjonalni, a ja tej cechy nie lubię. Mimo wszystko są tutaj też takie wątki, które doceniam, ale oczywiście recenzja tej książki pojawi się w innym odcinku. Kolejna pozycja to Elmet, czyli jedna z najnowszych premier wydawnictwa Pauza. Książka, którą kupiłam przede wszystkim ze względu na fabułę, ponieważ mamy tutaj system rodzinny, który żyje Na uboczu społeczeństwa w lesie. Bardzo lubię książki i filmy, które opowiadają o takim specyficznym trybie życia. Często po takie pozycje sięgam, więc tę książkę na pewno niebawem przeczytam. No i ostatnia z tych pauzowych książek ostatnich to <laughs> Niebieska Księga z Nebo, czyli taka krótka książeczka, która opowiada o relacji matki i syna w ekstremalnych warunkach środowiska. Nie wiem, czy chodzi tutaj o jakąś apokalipsę, bo szczerze mówiąc więcej o tej książce nie chciałam się dowiadywać, jako że jest taka króciutka. No ale też na pewno niebawem przeczytam i dam Wam znać. Legendy i latte to właśnie ta książka, którą dostałam jako prezent od wydawnictwa Insignis. To jest książka fantasy obyczajowa. Ja usłyszałam o tej książce na Instagramie Marty Do Góry Książkami i bardzo mnie tam zachęciła Marta swoją recenzją. Podoba mi się ta wklejka. Wydaje mi się, że to jest taka luźna pozycja rozrywkowa, która ma poprawić humor. I ta książka jest o orczycy, która zakłada swoją kawiarnię. Ostatnio na Instagramie napisałam, że ta książka jest o ogrzycy i Nikola, która patronuje tej książce, doktor Bóg mnie poprawiła, że to jest orczyca, więc teraz pilnuję się, żeby powiedzieć dobrze. Na pewno kiedyś tę książkę przeczytam, ale póki co mi się nie śpieszy. Kolejna pozycja to Tam, gdzie las spotyka się z niebem, czyli taka pozycja, powiedziałabym, baśniowa, która została mi wybrana na rok 2023 do przeczytania przez Zuzannę z kanału Morze Słów. To jest książka, która ma tutaj taki przepiękny slogan: Tajemnicza dziewczynka uczy dwoje nieznajomych zaufania i miłości. Ja nie czytam często tych opisów z tyłu okładki, więc tutaj Wam więcej nic na temat tej książki nie powiem. Wiem, że Zuzannie się niezwykle ta pozycja spodobała, a ja ufam poleceniom Zuzanny, co możecie zauważyć, ponieważ bardzo często się na nie powołuję, więc mam nadzieję, że ta książka również dla mnie będzie czymś dobrym, pozytywnym zaskoczeniem. Wiem, że też wiele osób reklamuje tę książkę jako taką, która przełamuje zastój czytelniczy. Ja raczej na takie zastoje czytelnicze nie cierpię, no ale na pewno sobie wiosną już tę książkę przeczytam. No i kolejna pozycja to znowu coś z wydawnictwa Pauza, ale tę książkę kupiłam na początku stycznia i nazywa się Wyspa Kobiet. Z tego co wiem, ta książka opowiada o jakimś klasztorze. I chyba ta książka również została mi wybrana na rok 2023. Niestety teraz nie pamiętam przez kogo. Na pewno ją w tym roku przeczytam, też nic więcej nie wiem o fabule. Natomiast wiele osób napisało mi pod filmem o ulubionych książkach roku 2023, że Wyspa Kobiet właśnie była jedną z, Przepraszam, 2022, że Wyspa Kobiet do takich ulubionych książek roku należała, więc czuję się również tymi opiniami do lektury zachęcona. Baśni Śnieżnego Lasu to kolejna książka wybrana mi na rok 2023. Zakupiłam sobie tę książkę na Vinted, jest właściwie w stanie idealnym, ma przepiękną oprawę. No i tę książkę miałam czytać w lutym, natomiast nie zdążyłam i chyba sobie poczeka do grudnia. Swoją drogą ona chyba bardziej na grudzień pasuje, takie zimowe baśnie, które są docelowo skierowane dla młodszego czytelnika. Myślę, że mogą w grudniu bardzo mi się spodobać. No i idziemy dalej. Książki, które sama sobie zakupiłam bez żadnego powodu. Pierwsza to Kazuo Ishiguro, czyli brytyjski pisarz japońskiego pochodzenia, który jest laureatem Nagrody Nobla. Kupiłam sobie w końcu Okruchy Dnia. Nie czytałam jeszcze nic tego autora. Widziałam kilka filmów, które były ekranizacjami jego książek i wszystkie te filmy mi się raczej podobały. Chciałabym zacząć przygodę z tym autorem właśnie od przeczytania Okruchów Dnia, czyli historii kamerdynera i jego rozważań nad życiem i miłością. Wydaje mi się, że o tym jest ta książka. Swoją drogą ta powieść została uhonorowana Nagrodą Bookera. Tak jak już Wam wspominałam wielokrotnie, bardzo lubię ekranizację z Anthonym Hopkinsem i Emmą Thompson. No więc mam nadzieję, że książka również mnie nie zawiedzie. Bardzo podoba mi się ta szata graficzna. Wiem, że więcej książek Kazuo jest wydanych w tej szacie i chciałabym sobie je kolekcjonować. Kolejna książka, którą chciałabym przeczytać tego autora po Okruchach, to Klara i Słońce. Pozycja, którą już sobie przeczytałam, to bestseller, kontrowersyjna książka, która podbija serca czytelników na całym świecie, czyli Cieszę się, że moja mama umarła, napisana przez kobietę, która zaczynała przygodę z aktorstwem już w dzieciństwie za sprawą perswazji swojej matki. Jennette McCurdy jest autorką. To jest książka, którą już zrecenzowałam na kanale, przeczytałam ją w lutym, podsumowania czytelniczego lutego jeszcze nie było, za to opowiadałam o 5 nowościach czytelniczych, które w lutym udało mi się przeczytać. I ta książka bardzo mi się podobała, ponieważ ona opowiadała o skomplikowanej, nieoczywistej, wielowarstwowej, toksycznej relacji dziewczynki z matką i tego, jak ta relacja również przełożyła się na życie dorosłe Janet. Mam natomiast do tej książki zastrzeżenia, jeżeli chodzi o okładkę i tytuł. Wydaje mi się, że to są tylko chwyty marketingowe, które nie do końca przystają do treści tej książki. Myślę, że drugi raz bym tej pozycji nie kupiła, ponieważ przeczytałam ją naprawdę <laughs> bardzo szybko i wiem, że drugi raz już jej czytać nie będę, a też nie prezentuje się aż tak ładnie, żebym chciała ją mieć na swojej półce, pomimo tego, że bardzo mi się podoba. Po prostu drugi raz przeczytałabym ją na Legimi, pomimo bardzo interesującej fabuły. Dalej jest pewien fenomen, czyli Najnowsze wydanie Dumy i Uprzedzenia Jane Austen, znanej jako moja ukochana książka ever. <laughs> Wydanie jest przepiękne, to jest to wydanie kioskowe, które można było kupić za 10 zł. Za tyle ja tę książkę kupiłam, z czego ogromnie się cieszyłam, do momentu, w którym nie dowiedziałam się o kontrowersjach związanych z tłumaczeniem. I już Wam mówię, o co chodzi. Doszły mnie słuchy, że tutaj mamy słabe tłumaczenie. Jest to tłumaczenie tak zwane kioskowe i one nie umywa się do innych tłumaczeń Dumy i Uprzedzenia, na przykład do tłumaczenia Anny Przedpełskiej-Trzeciakowskiej, które możecie znaleźć w Dumie i Uprzedzeniu ze świata książki. I wiem, że w innych książkach z tej serii, które teraz są już na bieżąco wydawane, ale w cenie regularnej za bodajże 35 zł, już te tłumaczenia są lepsze. Jeżeli chodzi o to tłumaczenie, to ja sobie tak wyrywkowo porównałam faktycznie te dwa tłumaczenia, czyli tłumaczenie Katarzyny Surówki, z tego co pamiętam, oraz tłumaczenie Anny Przedpełskiej i powiem Wam, faktycznie widać nawet po takim wyrywkowym porównaniu różnicę. Tamten język jest dużo bardziej piękniejszy, rozbudowany, dopasowany do epoki. Tutaj mamy język prostszy, więc ja jako ogromna fanka tej książki polecałabym czytać w tamtym tłumaczeniu, co nie zmienia faktu, że cieszę się, że tą książkę mam, bo jest naprawdę bardzo ładna i kiedyś na pewno sobie ją przeczytam. Mamy tutaj też jakieś ilustracje z tego co widzę, taką. Kolejna pozycja to Szelmostwa niegrzecznej dziewczynki, książka, o której już tutaj mówiłam, więc nic nie będę dodawać. Nie czytałam jej jeszcze, ale na pewno ją przeczytam. Mówiłam Wam wcześniej, że to jest włoski autor. Oczywiście to jest nieprawda. Autor pochodzi z Peru. I to jest książka, którą Wy wybraliście mi do czytania. Bardzo znana pozycja, przez wielu doceniana i lubiana. Zobaczymy, czy również mnie się tak spodoba. Kolejna pozycja to Nocne czuwanie Sary Moss. Sary Moss do tej pory przeczytałam Mur duchów, który bardzo mi się podobał, i Aga z kanału Skrzypek Poddasza wybrała mi tę książkę do przeczytania w tym roku. Opis brzmi niezwykle ciekawie, ponieważ mamy tutaj kobietę, która jest rozdarta pomiędzy życiem rodzinnym a zawodowym, próbuje napisać książkę, jest z wykształcenia, z tego co pamiętam, historyczką i pewnego dnia odkopuje szkielet dziecka w swoim ogródku i zaczyna dochodzenie na własną rękę, więc tutaj są jakieś takie wątki kryminalne z interesującą główną bohaterką. To brzmi jak coś, co mogłoby mi się bardzo spodobać. Ta książka jest co prawda dosyć gruba, ale kojarzy mi się bardzo z latem, więc myślę, że podczas letniego wieczoru sobie tę książkę będę czytać i już się szczerze mówiąc doczekać nie mogę. Kolejna pozycja to najnowsza premiera z wydawnictwa Albatros z serii butikowej Ptaki Daphne du Maurier, mojej ukochanej autorki, zbiór opowiadań. Już go przeczytałam. Recenzja pojawi się wkrótce na moim kanale, ponieważ nagrywałam taki odcinek, który jest recenzją książki Ptaki i inne opowiadania oraz Psychoza oraz opowiadam tam też o ekranizacjach Hitchcocka, którego twórczość Daphne oraz Roberta zainspirowała. Książka Ptaki jest wspaniale wydana. Ten zbiór opowiadań mnie zachwycił, niezwykle mi się podobał. Tutaj Wam nic więcej opowiadać nie będę, ale mogę Wam zarekomendować tę książkę w 100%. Uważam, że jak najbardziej warto ją mieć, warto ją kupić i przede wszystkim warto ją przeczytać. I tak jak zresztą inne książki Daphne, ponieważ to była naprawdę wyjątkowa pisarka, która potrafiła stworzyć niepowtarzalny klimat. I to były wszystkie książki, które sobie kupiłam. Jak widzicie, nie było tego dużo, więc faktycznie myślę, że robię postępy. Nie rzucam się już na kupowanie tych książek tak jak wcześniej, bo chcę mieć w swojej biblioteczce książki reprezentatywne, a właściwie nie. Jeszcze mam Wam dwie książki do pokazania, które dostałam od mojego męża jako prezenty. I pierwsza jest tutaj. Jest to książka Jaume Cabré, właściwie nowelka Spaleni w ogniu. Przepięknie wydana. Dostałam tę książkę od mojego męża z okazji Tygodnia Hiszpańskiego. Podczas tego Tygodnia Hiszpańskiego również ją przeczytałam i opowiadałam Wam o niej. Nie podobała mi się za bardzo, bo była dla mnie zbyt surrealistyczna. Wiem skąd idąc, że ona się niewielu osobom podobała, przynajmniej niewielu osobom, z którymi rozmawiałam na temat tej pozycji. No i druga książka, którą również dostałam od mojego męża, tym razem na walentynki, to Sen o Okapi. Ja jestem w ogóle najgorsza w trzymaniu się swoich TBR-ów i umawianie się na tak zwane buddy readingi, czyli wspólne czytanie jakiejś książki, bo umówiłam się z dziewczynami pod jednym z moich filmów na wspólne czytanie Snu o Okapi. Wiem już, że niektóre dziewczyny tę książkę czytać skończyły. Ja przeczytam troszeczkę, ale jest dzisiaj środa i w piątek zaczyna się tydzień irlandzki. Na pewno przeczytam tę książkę do tego czasu. Myślę, że dzisiaj wieczorem do niej usiądę, bo ona jest króciutka, więc to nie powinno być problemem. Ja teraz mam trochę taki intensywny czas, ponieważ robimy remont i szukam wielu książek takich na odmurzenie po prostu. I też słucham z wielu audiobooków podczas prac remontowych, ale wieczorem dzisiaj sobie do tej książki na pewno przysiądę. No i właśnie to jest książka, którą dostałam jako prezent od mojego męża. Z tym w ogóle jest ciekawa historia, bo Szymek kupił mi tę książkę dlatego, że usłyszał, jak rozmawiam o niej z Agacią Subiektywnie na katowickich targach książki, tak sobie to zapamiętał i mi ją sprawił, więc bardzo się cieszę i bardzo to doceniam i jestem za nią niezwykle wdzięczna. No i teraz już przechodzimy do tych książek z biblioteki. Tak jak mówiłam, chyba Wam te książki pokazałam w jakiejś wstawce vlogowej. Mam Znachora, czyli oczywiście klasyk literatury polskiej. Znachora będę czytała jeszcze w marcu, ale chyba oddam tę książkę i przesłucham jednak audiobooka, ponieważ właśnie w takiej formie przez większość osób, nie wszystkie osoby, ale przez większość była mi ta książka polecana. Mam tutaj książkę, którą czytałam podczas azjatyckiego tygodnia, w ramach azjatyckiego miesiąca. Ta książka była ciekawa i przede wszystkim zainteresowało mnie to, jaką rozmowę ona wywołała w Korei. Natomiast sama pozycja z mojej perspektywy nie była czymś zmieniającym życie i nie była jakaś bardzo zapadająca w pamięć, chociaż przez wiele osób ona jest uznawana jako coś bardzo takiego feministycznego. Na pewno jest ciekawa i na pewno pokazuje wiele takich problemów społecznych związanych z życiem kobiet właśnie w Korei Południowej. I jest to oczywiście Kim urodzona w roku 1982. Bardzo króciutka jest, na jedno posiedzenie właściwie. No i kolejna książka, którą już przeczytałam, więc sobie ją dzisiaj oddam do biblioteki, to Chochma, nie Chochoma, jak mówiłam w ostatnim odcinku. Jest to kolejna pozycja z serii Bałtyk z wydawnictwa Marpress, którą poznałam. Ta książka była czymś przedziwnym. To jest przykład książki, po lekturze której ja się zastanawiam, czy ja ją zrozumiałam, a z drugiej strony bawiłam się na niej fenomenalnie, ponieważ było tutaj dużo humoru i bardzo błyskotliwego podejścia do tematów. Opowiem Wam o tej książce na pewno w podsumowaniu czytelniczym marca, bo to właśnie w marcu tę książkę czytać skończyłam. No i kolejna książka, i to jest książka, którą będę sobie przedłużała dzisiaj w bibliotece, to Faraon Bolesława Prusa, czyli kolejny klasyk literatury polskiej. Nie zdążyłam przeczytać do tej pory, ale na pewno spróbuję jeszcze w marcu przynajmniej tę książkę czytać zacząć. No i teraz Wam poopowiadam, co tam na platformach dodawałam sobie ostatnio do swojej biblioteczki. Na początek zaczniemy od Legimi. Na Legimi jest całe morze książek. Gdybym miała polecić jedną platformę do czytania e-booków i słuchania audiobooków, to poleciłabym Legimi, bo wydaje mi się, że tam w tym pakiecie najwyższym, który oferuje e-booki i audiobooki, jest największy wybór. No i tam ostatnio czytałam wiele książek, teraz Wam kilka przywołam. Na przykład przedwczoraj skończyłam książkę Mama i ja Reginy Brett, z tego co pamiętam. To jest książka, która opowiada o trudnej miłości do swojej matki, o życiu Reginy, która wychowywała się w rodzinie wielodzietnej, ponieważ rodzice Reginy mieli 11 dzieci. Ojciec był osobą przemocową, która znęcała się nad tymi dziećmi fizycznie oraz niektóre z dzieci molestował. Natomiast matka była osobą niedojrzałą emocjonalnie, zamkniętą i chłodną, więc Te życie w tak dysfunkcyjnym systemie rodzinnym nie było dla dzieci trudnych. No i Regina spisała swoje wspomnienia. Właściwie zawarła te wspomnienia w pierwszej części książki i ta pierwsza część była naprawdę bardzo interesująca. Natomiast druga część mi się już nie podobała zupełnie, ponieważ było tam dużo takich poradnikowych, coachingowych treści, gdzie Regina powoływała się bardzo często na Boga, na aurę, energię, takie klimaty to nie są moje klimaty. No i kolejne książki, które mam w bibliotece na Legimi, które ostatnio czytałam albo ostatnio sobie dodałam, to na przykład Jestem Good Petry Dworzakowej. Tę książkę czytałam w e-booku, już Wam o niej opowiadałam, tutaj nadmienię tylko, że to jest książka, która zawiera elementy autobiograficzne z życia Petry. Jest tam natężenie trudnych tematów i traum, anoreksja, choroba nowotworowa dziecka, gwałty i to nie jest kontynuacja Wron. Następna książka to Nasz chłopak, czyli znowu coś z wydawnictwa Pauza. Książka, którą sobie przeczytałam w e-booku i ta książka mi się niezwykle podobała. Opowiem Wam o niej w podsumowaniu lutego. Wydaje mi się, że to jest idealna pozycja dla wszystkich osób, których zachwyciły właśnie Wrony Petry Dworzakowej, ponieważ ta książka również opowiada o bardzo toksycznym systemie rodzinnym, gdzie ojciec znęca się psychicznie, przede wszystkim emocjonalnie, ale również fizycznie nad swoimi synami. Ta książka ma fenomenalne zakończenie, bardzo mi się podobała, jest do przeczytania na jeden wieczór. Ostatnio dodałam sobie też zbiór felietonów Eleny Ferrante do swojej biblioteczki. Tych felietonów jeszcze nie przeczytałam. Przeczytam je podczas tygodnia włoskiego, który wstępnie planuję na kwiecień. I te felietony nazywają się Przygodne Rozważania. Jak wiecie, ja jestem oddaną fanką Eleny Ferrante. Chciałabym poznać wszystkie jej książki i mam nadzieję jak najwięcej ich przeczytać podczas właśnie tygodnia włoskiego. Mam tutaj też Urugwajkę, czyli taką krótką pozycję znowu z wydawnictwa Pauza, którą przesłuchałam sobie w audiobooku. Trochę nie wiedziałam, co o tej pozycji myśleć, ponieważ mamy tam mężczyznę w kryzysie, który jest żonaty, ale nawiązuje romans z pewną Urugwajką. Mieszane odczucia mam co do tej książki i szczerze mówiąc była na tyle krótka, że też trudno mi o niej coś więcej powiedzieć. Dodałam sobie też kilka książek, których jeszcze oczywiście nie przeczytałam. Pierwsza to książka z literatury faktu, Mama od tortur. I ja zasadniczo nie wiem, czy będę tę książkę czytać, ponieważ wydaje mi się, że to jest taki typ reportażu, którego ja nie lubię. Wiem, o czym ta książka jest, ponieważ słyszałam o sprawie kobiety, która znęcała się nad swoimi dziećmi. To były dzieci, nie jej dzieci biologiczne, z tego co pamiętam, tylko ona sprawowała pieczę zastępczą nad tymi dziećmi. Słyszałam o tej sprawie na przykład dzięki filmowi fabularnemu Amerykańska Sielanka, który widziałam, gdy byłam bardzo mała i on zrobił na mnie bardzo duże wrażenie, ale też mnie straumatyzował.
I wydaje mi się, że w tym reportażu, który ostatnio jest bardzo popularny, mamy bardzo dokładny opis tortur, które były stosowane na jednej z córek tej kobiety, na jednej z jej podopiecznych. Ja nie jestem pewna, czy takie opisy są potrzebne w tego typu literaturze. I dodałam tę książkę, ale nie wiem, czy ją będę czytać, nie wiem też, czy mam na to nerwy. Dodałam sobie też Cudze słowa Wita Szostaka. W końcu chciałabym bardzo tę książkę przeczytać. Słyszałam o niej bardzo dużo dobrego. To jest książka, która opowiada o sylwetce człowieka, mężczyzny Benedykta, który jest opisywany przez różnych ludzi. Jego portret jest malowany z różnych perspektyw. Brzmi to naprawdę jak coś bardzo interesującego. No i chyba na Legimi nic więcej ostatnio nie dodawałam. Mam też książki na Empik Go. W większości z tych książek jeszcze nie czytałam. I dodałam sobie tutaj na przykład Emancypantki Bolesława Prusa do przesłuchania. Mówiłam Wam, że chciałabym Emancypantki przesłuchać tej wiosny. Ostatnio też taka seria mi się rzuciła w oczy, która mnie zainteresowała. To jest seria wydawnictwa otwartego z literatury faktu. I dodałam sobie na przykład tutaj takie książki jak Indie, Kraj Miliarda Marzeń czy Ameryka, Dom Podzielony. Z literatury faktu mam tutaj również książkę Szwajcaria, Podróż przez kraj wymyślony. Ja lubię bardzo takie klimaty, które zgłębiają kulturę, politykę, jakiś kontekst życia w danym kraju. Mam tutaj też książkę Głodne, która opowiada o zaburzeniach odżywiania. O tej książce usłyszałam u Edyty Literatunek. I dodałam sobie tutaj też książkę, która znowu jest zapisem pracy patologa sądowego Oko w oko ze śmiercią. Kilka takich książek w życiu już przeczytałam i wszystkie czytało mi się bardzo dobrze. Mam tutaj jeszcze Madame, czyli klasyk literatury polski. I co tutaj jeszcze mam? Łowcy skór. Tajemnica zbrodni w łódzkim pogotowiu ratunkowym, z tego co pamiętam, bo ucięło mi tutaj tytuł. Tę książkę już sobie przesłuchałam. To był reportaż na pewno wstrząsający o zatrważającej sprawie, o której ja wcześniej nie wiedziałam. Natomiast też nie był to jakiś wspaniale napisany reportaż. Opowiem Wam o nim w podsumowaniu czytelniczym lutego. Mam tutaj też dwa thrillery. Idealne dziecko, które sobie przesłuchałam wczoraj. To był taki thriller, który opowiadał o małżeństwie pielęgniarki i lekarza, którzy postanowili adoptować dziewczynkę z problemami, bardzo poważnymi problemami, i to stopniowo zaczęło się odbijać na ich małżeństwie i na ich zdrowiu psychicznym. Ten thriller był wciągający i przesłuchałam go naraz, ale miałam tam problemy z tym, że każdy dorosły człowiek zachowywał się jak skończony kretyn, za przeproszeniem, zwłaszcza ojciec, który Sam po prostu zachowywał się jak dziecko. No i dodawałam sobie tutaj też najnowszy thriller autorki, której w zeszłym roku Ukochane dziecko bardzo mi się spodobało. Perfect Day. Jeszcze go nie przesłuchałam, ale mam zamiar go przesłuchać. Mam tutaj jeszcze w audiobooku dodany Kult Łukasza Orbitowskiego. Kult mam również w wersji fizycznej, ale bardzo dużo osób zachwalało tego audiobooka i proponowano mi, żeby właśnie Kult poznać w serii audiobookowej. No i to tyle, jeżeli chodzi o te książki, które gdzieś tam w ostatnim czasie sobie pododawałam. I to tyle, jeżeli chodzi w ogóle o cały ten odcinek. Koniecznie dajcie mi znać, czy Wy ostatnio sobie coś fajnego kupiliście, wypożyczyliście albo dodaliście do biblioteczki, jeżeli korzystacie z platform elektronicznych. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Cześć!